Cześć, witajcie. Dziś pokażę Wam, jak z owoca mango pozyskać nasiono i pokażę, jak je prawidłowo trzeba zasadzić, jeśli chcemy wyhodować małe drzewko. Niestety mm, jakoś się pośpieszyłem z skonsumowaniem tego mango i po prostu nie pokazałem Wam tego owoca u mnie, tylko na zdjęciach. Pestka jest pokaźnych rozmiarów, jest coś na kształt gruszki, jest podłużna, tak? Sam owoc może troszeczkę przypomina kształtem i wielkością awokado. Dojrzałe mango jest koloru czerwono-zielonego. Ta otoczka nasiona no, ma ze dwa, może nawet milimetry, może nawet więcej. Także musimy dość mocno tym nożem sobie tam ponacinać. Najlepiej takim wziąć tapeciakiem ostrym, ale też delikatnie, żeby nie naciąć nasiona. Uporałem się z tym, wyciągam to nasiono, jest jeszcze przytwierdzone, <laughs> ja to tak nazwałem pępowiną. I naprawdę to jest kawał nasienia. Sadzimy je tak jedną trzecią, no mniej więcej jedną trzecią sadzimy do ziemi, tym właśnie kierunkiem do dołu, bo stąd wyjdzie i korzeń, i cała ta siewka, czyli ta gałązka pierwsza z tymi liściami też tu od dołu będzie szła do góry. Doniczka musi być sporych rozmiarów, najlepiej głęboka co najmniej na dziesięć centymetrów, no i też szeroka taka dziesięć, średnica dziesięć centymetrów to minimum. Ja do wsadzenia tego nasiona używam dwa rodzaje ziemi, ziemia ogrodowa i, i specjalna ziemia do cytrusów kupiona w sklepie. Ta ziemia bardziej jest taka torfowa, przesuszona. Jedno z drugim wymieszam. Tu są dwa rodzaje jakiejś ziemi ogrodowej, a do tego jeszcze dodam tą do cytrusów. No i to wszystko wymieszamy, wrzucimy na dno doniczki. Jeszcze to nasionko wrzucę do wody, opłukać. Sporych, naprawdę sporych, pokaźnych rozmiarów jest to nasiono. Zagłębiamy to w ziemi, to nasiono, na jakieś jedną, na jedną trzecią, tak, długości całego nasienia. Uciskamy dobrze ziem-, ziemię. Możemy jeszcze podlać, nie za dużo. Yy, początkowo ta roślinka będzie się odżywiała tym właśnie nasieniem. Będzie czerpała z niego składniki mineralne, także nie musimy niczym nawozić.
Truf.
No, powinno to być ok. No, ta otoczka naprawdę twarda i dobrze chroniła to nasiono, także udało się. Jak się podobał ten filmik, dajcie łapkę w górę, skomentujcie i subskrybujcie ten kanał. Wkrótce pokażę Wam moje bananowce, no i troszeczkę pogadamy na ten temat. Na razie, cześć.